Stop przycisk. Powiadomić powiadomienie 0%.
Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Jestem w kebabie Alibaba. Proszę państwa, ale wiecie co? Ja stąd wychodzę, bo tutaj mi obsługa nie pasuje w ogóle, powiem wam szczerze. Jakieś raby, co to ma w ogóle być? Zaraz dam tu po prostu komentarz, że nie lubię tego, nie polecam, co to w ogóle jest, ja się pytam. Idę, wezmę, może coś kopnę jeszcze po drodze w ogóle, bo już mnie to wkurzyło towarzystwo arabskie. Dajcież spokój. <laughs> Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Właśnie dzisiaj chcę poruszyć z wami temat ludzkich emocji, przekładanie właśnie pracy, przekładanie swego życia prywatnego na społeczeństwo, na właśnie prywatność, na... Nawet nie wiem jeszcze, jak to by tu ująć, ale wiecie co? W ogóle witajcie, bo dzisiaj będzie kawa z krecikiem o poranku, no jest koło 10. No i pomyślałem, że właśnie nagram filmik, patrząc na jakieś tam komentarze od ludzi na stronie kebabu Alibaba, to mówię przy okazji, o, będzie fajny live'ik, tylko postawię telefon, czekajcie. Moi drodzy, ja wam powiem tak, oto jest ogródek, zobaczę, czy się filmuje.
Stop przycisk.
Jakie ja tu akcje widziałem, to wy nawet pojęcia nie macie. Najlepsza akcja to była pierwszy raz przy tym stoliku. Tak, ja wtedy siedziałem tutaj. Tak, ja siedziałem tu, to pamiętam, kochani, bo to jest parasol gdzieś, tak. A przyszło czterech fajnych kolesi. To było gdzieś tutaj, przy stoliku. Bardziej bym powiedział, no gdzieś oni tu siedzieli, by tak ode mnie po prawej kawałeczek z przodu, no. Gdzieś tu też był stolik, tak? Bo teraz chyba nie ma. A nie, to parasol złożony. To oni gdzieś mogli tu siedzieć. O, macie, moi drodzy. Dobra, a ja sobie wracam tam na moją kaweczkę. Piwko ze sobą, fafarafa kolesie, jeden niby z Norwegii, więc wielkie panisko, no co tam, nie? Ha, wszystko mi wolno, nie? Heh. Ja tam nie pierwszy lepszy dziad z Polski, nie? Ziomuś ledwie ciągnie, a ja jestem król. Heh. Mam koronę, nawet razy kilkaset. O, fajnie. Ja tam się cieszę, jak się ludziom powodzi. Przy okazji bardzo gorąco pozdrawiam moją przyjaciółkę Kamilę z Norwegii, która mieszka ileś lat i nie ma zamiaru tu wracać. Brawo, Kama. Bardzo gorąco polecam mego przyjaciela Syryjczyka Szybyl, jeżeli kiedyś obejrzy, też mieszka w Norwegii. Brawo, chłopie. No i paniska sobie, kochani, siedzą. I paniska siedzą. I wyszedł mój przyjaciel, mówi: panowie, mam prośbę. Skąd macie te piwo? Swoje, a co? Ani dzień dobry do szefa lokalu, ani pocałowałem mnie w nos, ani cokolwiek. Wybitnie widać, szukają zaczepki. Aby było lepiej.
Mówi do nich, mam prośbę, zdejmijcie te nogi ze stołu. Czy w domu też macie oborę? I od słowa do słowa zaczęła się zaczepka i obrażanie. Już tu nie będę cytował, nie będę dawał epitetów. Weszliśmy do środka, Anu zadzwonił po policję. Bo to nie ma sensu. Czy wy to ogarniacie, kochani? Wchodzi ktoś na przykład i mówi, jaki jest kebab? No skoro nie powie, no, pocałuj mnie w nos, to dla moich przyjaciół to już jest brak kultury. A wtedy oni pozbywają się jednego klienta. Oni szanują siebie. To, czego nam Polakom często jest brak właśnie. Pokazują palcem, mówi, tu jest. A ty co, języka w gębie nie masz? Szuka wybitnej zaczepki. A mój przyjaciel Anu, kolego, jak się uspokoisz, to wróć na kebab. W tej chwili nie jestem w stanie ci go podać i ponieważ zachowujesz się wobec mnie niekulturalnie. Ty taki owaki. I koleś wychodzi. Rozumiecie? I to są ludzie, którzy właśnie dają negatywne później komentarze. Bo jeden z nich właśnie tu widzę, że był od kolesia, który właśnie tego dnia akurat był w kebabie. Bo ja też akurat w tym okresie byłem. Więc, moi drodzy, zrozumiecie mnie teraz? Za co ja właśnie uwielbiam Syryjczyków? Za to, że są konkretni, mówią co myślą, ale i za to, że oni potrafią mieć serce naprawdę. To jak tak samo jak u nas, słuchajcie, tu nie ma znaczenia, tak? Ale rzeczywiście ta otwartość, że prosto w oczy usłyszysz, to boli czasami. Ale czy teraz mam pytanie do siebie, ja chcę mieć wokół siebie ludzi fałszywych, czy ludzi w tym przypadku, którzy będą wobec mnie szczerzy? Więc ja wybieram tą drugą opcję. Tak? Więc wiecie, poza tym, kiedy jeszcze ludzie piszą negatywne komentarze, kochani, kiedy właśnie jest blisko konkurencja. Moi przyjaciele prowadzili kebab w Warszawie, to koło niego był 4 czy 5, ale oni wszyscy się przyjaźnią. Ja wszystkich tych szefów z Marszałkowskiej, z Królewieckiej znam. Jakby coś się działo, to mam do któregoś iść z nich po pomoc. Rozumiecie mnie? I bezinteresowna przyjaźń. No co z tych ludzi nie mam? Ani interesów nie prowadzimy razem, ani ja nie jestem no jakoś zamożny, żeby czego, nie wiem, ile towaru nie kupować, czy jedzenia, czegokolwiek. No właśnie. Więc mają serce do ludzi. A już powiedziałem, jakie numery potrafiłem wyprawić i jak w wcześniejszym filmiku i jak mi pomogli. Przy drugim filmiku z nożownikiem tak zwanym. Żeby nie oni, to nie wiem, co by się stało. Więc co ja mogę złego powiedzieć? I to, co uwielbiam, u nich nie ma konkurencji. Pomagajmy sobie wzajemnie, o tym mówimy i ja uważam tak samo. Nie o to mi, kochani, chodzi, że ja mam konkurencję, że nic nie wiadomo jakim supermasażystą.
Przepraszam, a udostępniony przez ciebie.
Nie! Współpracujmy ze sobą, bo dobrze się na tym wychodzi wszyscy.
To chyba byłoby na tyle, moi drodzy. Dzisiaj jest taki właśnie moich rozmyślań, co mnie zainspirowało właśnie te komentarze ludzkie właśnie. I na przyszłość, moi drodzy, słuchajcie, sprawdzajcie sami, bo wystarczy, że będziecie mieli gorszy dzień, wystarczy, że ktoś was ze znajomych w danym miejscu wkurzy, albo nawet ktoś przechodni w danym barze i już wam coś nie będzie smakowało, już dla was wszystko nie będzie pasowało, więc słuchajcie, naprawdę to wiele czynników wpływa na to. My też prowokujemy, jak już pokazałem. Jak będziecie w jakiejś restauracji, a będziecie zadowoleni, dajcie lajka, dajcie jakiś komentarz miły. To tak, jestem za. Ale naprawdę nie ma co się przejmować tym, że właśnie ktoś to zrobi i nie ma co na to reagować. Samemu trzeba sprawdzić, tak? Bo pod wpływem emocji ludzie piszą, co piszą właśnie. Tak jak powiedziałem, bo oni... Coś się wydarzyło, że mają gorszy dzień i już wszystko będzie w czarnych barwach. Czy tak nie jest, moi drodzy? Tak jest w życiu. No, także ja was gorąco chyba pozdrawiam tym razem. <laughs> Jak zawsze, nie? <laughs> Ale ta akcja z tymi tu butami to była, powiem wam, najlepsza. <laughs> A, już nie mówię o akcji tutaj ze środka, za stolikiem. Jak tu poznałem dwóch fajnych ludzi.
Apartalarek skomentował a jestem pewien, że
Naprawdę. Więc jak ich poznałem? Bo rozmawiali ze mną i podeszliśmy do stolika. Patrzę, czy się filmuje.
Ekran startowy przycisk. Stop przycisk.
I moi drodzy, i oni zaczęli przy stoliku z widelca <laughs> karmić na zmianę Karolinka i Maciek. I tak się zaczęła nasza przyjaźń właśnie, powiem wam szczerze, że zaprosili mnie do siebie do stolika na kebab i zaczęli karmić. <laughs> A jak jedno drugiemu widelec zabierało. Nie, teraz ja, teraz ja. Uważaj, Damianku, leci samolocik. Nie, dawaj ten widelec. Karolina, uspokój się i tak dalej, i tak dalej. To są piękne chwile właśnie, które człowiek dzięki temu, że poznaje różnorodnych ludzi, że ma to możliwość właśnie poznawania wielu pięknych właśnie ludzi, tak zwanych diamentów, którzy różnie miewali w życiu, ale uspokoili się, ogarnęli się, bo to było im potrzebne. A teraz są fajnymi ludźmi, diamentami. Pozdrawiam.
Stop przycisk.